Hej, kontynuujemy nasz test. Dziś mam dla Was materiał o aktywności, jaką jest rower. Chyba zdecydowana większość czekała właśnie na tę część. Więc zaczynajmy. Tak jak mówiłem w przypadku poprzedniego materiału, tutaj też będę się odnosił do informacji, jakie użyłem w pierwszej części. Zdecydowana większość się pokrywa, jeżeli chodzi o finalne statystyki w mifit. Więc jeżeli nie oglądaliście dwóch pierwszych części, to zapraszam do ich nadrobienia. W przypadku aktywności rower nie ma możliwości wystartowania z treningiem z poziomu opaski, gdy nie jesteśmy połączeni z telefonem, czyli przy wyłączonym G P S. Jak pamiętacie, przy bieganiu czy bieżni można było bez telefonu z treningiem wystartować. Co prawda przy tej pierwszej aktywności nie miało to zbytnio sensu, bo zostawaliśmy bez statystyk przebytej trasy, ale była taka możliwość, tutaj nie ma. Dobra, bez zbędnego przedłużania. W tym filmie mam dla Was dużo statystyk, bo rower jest bliski mojemu sercu. Najbardziej ze wszystkich aktywności dostępnych na bandzie. Rozpoczniemy od ustawień. Je już znacie z poprzednich filmów, więc tylko krótko powiem o tym, jakie opcje mamy do dyspozycji przy tej aktywności. Wspomnę, jak jest w moim przypadku z przypomnieniem o prędkości. Tutaj, gdy wyłączyłem zmianę tekstu na mowę, to takich przypomnień nie dostawałem. Gdy zaznaczyłem zmianę tekstu na mowę, to takie powiadomienia były dostępne. Dajcie znać, jak jest w waszym przypadku właśnie z tą opcją, bo być może właśnie u was ona działa i wysyła powiadomienie nie tylko w formie komend głosowych, a też w formie tekstu na bandzie, tak jak jest właśnie w przypadku pulsu.
Current speed is eight point one kilometers per hour. Current heart rate is one hundred thirteen.
Zaczniemy z przytupem, bo z testem odpalania treningu w trzech konfiguracjach. Każdy przypadek został dokonany na dystansie kilometra. To jest mój taki spontaniczny test. Może akurat jakieś wnioski ciekawe pozwoli wam to wyciągnąć. Mówiłem, że to jest taki test spontaniczny, ale skąd w ogóle taki pomysł? Dobra, to może troszkę wyjaśnię. Włączając trening z poziomu telefonu, mamy rzecz jasna więcej opcji i powiadomień głosowych. Oczywiście możemy je wyłączyć.
You cycled one kilometer within four minutes and fifty-five seconds. Heart rate is ninety-three.
Natomiast według mnie jedną z ciekawszych funkcji jest autostopowanie.
Ta opcja dostępna jest też przy bieganiu. No więc wracając, zauważyłem, że po automatycznym zatrzymaniu naszego treningu, na przykład w trakcie postoju na pasach, opaska potrzebuje około jednej do dwóch sekund, aby sygnał o naszym postoju włączył pauzę i przestał chwilowo naliczać dystans.
Workout pause. Workout restored.
Normalna rzecz, lekkie opóźnienie. Tak samo gdy ruszymy. Opaska po jednej do dwóch sekundach załapie, że ponownie jesteśmy w ruchu, dlatego stąd pewnie są te mini różnice między aktywnością włączoną z apki z autostopowaniem versus bez.
Workout pause. Workout restored.
Oczywiście tutaj też mógł wystąpić błąd ludzki, plus błąd wynikający z licznika rowerowego, więc nie sugerowałbym się w stu procentach tym testem, aczkolwiek różnice nie są duże, jak sami zobaczycie w dalszej części testów.
Workout pause. Workout restored.
No więc dobra, łapcie więcej przypadków. I taki mały, szybki test prędkości między bandem a licznikiem rowerowym. Szczerze jestem zdziwiony, wyniki są bardzo podobne. A teraz płynnie przenosimy się do statystyk, ale dotyczących finalnych wykresów po synchronizacji. Różnica jest mała i w moim przypadku nic nieznacząca. W przypadku, gdy uruchomiliśmy trening z poziomu opaski, to wyniki są następujące. Na samej górze macie mapę z wyrysowaną trasą, którą przebyliście. Zaraz niżej jest dystans, czas, średnia prędkość, spalone kalorie, średnie tętno, przewyższenie i pojazd. W moim przypadku te opcje są puste. Dlaczego? O tym zaraz. Poniżej jest wykres prędkości z ujętą informacją o średniej i maksymalnej prędkości. Zaraz pod tym znajduje się wykres strefy tętna. Odsyłam do filmu o bieganiu, tam więcej o tym mówiłem. Odnośnik z prawej strony. No i jest nasz wykres wysokości. Pusty jak widać. Mam jakieś przemyślenia o tym pierwszym. Czy trafne? Ocenicie zaraz sami. Ale zanim o tym. Trening odpalony z telefonu nie posiada wykresu o wysokości, a reszta jest taka sama. Troszkę sytuacja dziwna, bo w poprzednich aktywnościach było odwrotnie. No dobra, więc jak z tymi moimi przemyśleniami? Mój telefon nie posiada czujników odpowiedzialnych za mierzenie wysokości i być może w tym tkwi całe rozwiązanie tych pustych pól i braku informacji o przewyższeniu.
Oczywiście są to takie moje luźne przemyślenia. Dajcie znać, jak jest w waszym przypadku, no i czy ta moja teoria może pokrywać się z rzeczywistością. No i dobrnęliśmy do końca. Na dziś to tyle. No ale dobra, jakie mam wnioski? Myślę, że aktywności, które wymagają albo obsługują G P S, są najbardziej dokładne z tych wszystkich dostępnych na bandzie. Ale to wniosek, na który każdy z was wpadł. Jest to oczywiste, bo wtedy analiza treningu odbywa się w większości przez telefon, czyli rysowanie trasy. A band wtedy robi za tablicę informacyjną naszych wyników, które nam przesyła na bieżąco, no i robi też za pulsometr oczywiście. Mam nadzieję, że test się przydał. Jeżeli widzicie, że mógłbym w przyszłości coś ulepszyć lub zmienić, to zachęcam do wyrażenia swojej konstruktywnej krytyki w komentarzu. Gorąco zachęcam Was też do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu wspieracie moją twórczość. Dajcie znać, co wy myślicie o tym całym teście. W kolejnym filmie opowiem i przetestuję pozostałe aktywności. Jeszcze na sam koniec powiem, że w opisie filmu macie odnośnik do filmu, który jest opublikowany niepublicznie. Jest tam poradnik, jak zaprogramować słuchawki AirDots, aby można było zmieniać nimi muzykę dwuklikiem. Wszystko za sprawą mojego widza Wojtka. Serdecznie zachęcam do obejrzenia, może akurat wam się to przyda. Trzymajcie się, do następnego.